Nie dodam tych niechcianych składników do mojego ciasta. Wyobraź sobie siebie jako szefa kuchni. Do dyspozycji masz mnóstwo składników. I pamiętaj, że to ty decydujesz, po co sięgniesz. To ty wiesz, co jest ci potrzebne w danej chwili, aby to, co sobie przygotujesz, smakowało dobrze. To ty wiesz, co chcesz użyć, a co pominąć, żeby nie popsuło twojej potrawy. I podobnie jest w życiu. Pamiętaj, że posiadasz różne umiejętności. Sprawdzaj, co w danym momencie będzie dla ciebie odpowiednie. Gdy sytuacja tego wymaga, sięgnij po asertywność, po spokój, po wyciszenie. Sięgaj po to, co w danej chwili da ci to, czego potrzebujesz, aby życie smakowało lepiej.